Ej, dobra, co miałeś do przekazania takiego ważnego? Bo odpaliłem. Kurde, znowu nie zdążyłem niczego kupić.
Ja i ty.
Wroga na A. Znajdę was.
Dobra.
Siad! Poskładane! Trash jest gotowa!
Ej, dobra, zaraz będzie... Ojej, potwór na wolności.
Został jeden wróg.
Przeładowuję.
Nie, dobra, na tego słowa się nie płaca. Ostatnio w tabeli zero killi ma, to nie.
Tam.
Wingman podkłada.
Słodkich snów, gnoju.
<laughs> X D to było takie słodkich snów gnoju.
Dobrze nam idzie, aby tak dalej.
Przeładowuję.
Ej, dobra, odpaliłem tego live'a, to takiego ważnego chciałeś przekazać.
Czekaj, sprawdzę, czy odpalił.
Tam.
Przeładowuję. Przeładowuję.
Jebać murzynów!
O kurde, fajnie. <laughs> Kurde, patera, jak będą mie- mieli pełne gacie teraz.
Wszystko zależy od ciebie, ziomuś!
Coś jest na A.
I po jej biegu.
O, jednak nie mają pełnych gaści. Nie wiem, minus osiemdziesiąt ma.
Spike leży na A.
W sumie to nie wiem, czy ma tarczę, chyba ma. Ej, to jest twój wandal?
Mam spajka.
Ale ładny. Ej, zazdro. Ale lagi, nie? O kurde.
A!
trzysta pingu? pięćset, pięćset,
Dobranoc.
Zostało trzydzieści sekund.
pięćset pingu kill, brawo.
Wroga na B.
Gdzie jesteście?
Mam downa i nie umiem mówić ogólnie.
Cel oznaczony.
Został jeden gracz.
Ej, nie, serio współczuję.
Został jeden wróg. Spike leży na A.
Mnie z tym pingiem.
Zostało dziesięć sekund.
No, współczuję ci. Nie wiem, ale nasza Jett używa wszystkich mocy. Po kolei.
Nie mam już ładunku.
Ale beka, mam wrażenie, jakbyśmy robili to od zawsze. Ktoś jeszcze tak ma?
Ej, wymie- wymienimy się?
Tylko ja? No dobra.
Dzięki.
Ktoś chce się podzielić? Te się kule.
Masz.
Dziękuję.
Dzięki. Ja też mam dużo pingów.
Dawaj, mordo, bo zamykasz tabelę, skup się.
No racja, racja. Nie, bo ja nie wiem, czemu mam dużo pingu. Tak, tak wiesz, nie wiem, gram, normalnie wszystko jest i nagle mi wyskakuje pięćset pingu. Jak zaczynam pikować. Trochę wkurza.
Co za śmieciak.
Podłóż spajka!
Został jeden wróg.
Nie, ale mi się podoba ta animacja, nie? A jak się uleczyć, kurde?
Omen będzie szedł od mida.
Ej, co mówiłaś?
Albo od tyłu.
Bo nie słyszałem.
Mówiłam, że Omen będzie od mida szedł.
A.
Został jeden gracz.
Aha, to nieźle. Jaki one hit w ogóle. Nie, on tak wychylił i od razu dostałem hita, co było dziwne.
Nieźle tu, ale nie chciałabym w takim miejscu zginąć. Wygrajmy i spływamy.
Może w końcu będę miał dwadzieścia F P S ów w końcu.
Ktoś chce się podzielić?
Przeładowuję.
Ej, ale fajna muzyka jest jak ten.
Przeładowuję.
Jak się ogląda.
I do góry!
Dizzy jest szmatą i nie wykryła wrogów.
Znajdę was.
Narka!
Łapie przez ścianę.
Spisałeś się.
Wróg na środku.
Tam!
Ja może sobie pójdę.
Został jeden wróg.
W górę i nara! Ech, zestrzelili ją. Nie fika się do mojej ekipy.
Nie wiem, mnie tak laguje, że nie wytrzymam.
No właśnie widzę, ja też tak cze- często miałem, dopóki mi rodzice nowego internetu nie kupili. Sam jestem za biedny, żeby sobie...
No kurwa, z tym internetem tutaj ostatnio za in- i mieliśmy internet, za który osiem dych płaciliśmy miesięcznie i musieliśmy go oddać, bo dosłownie takie samo gówno jak jest, kurwa.
A. Współczuję.
Widzimy się po drugiej stronie.
Ja tam niedługo będę miał światłowód. Ja ogólnie na wsi mieszkam. Podcinają mi światłowód we wsi.
Ja i ty!
Kurde, chcę no...
No ja też mam w dupie
O kurde. Nie, Jezu, a ty masz chyba ciągle średni wysoki ping, nie?
Uwaga na oczy!
No. Cały czas.
Ej, nie wiem. Zastanawiam się, dlaczego oni się cieszą, że cię zabijają? Skoro ty masz tyle.
Wypuszczam osłonę.
Oni się w ogóle nie cieszą.
Rozpętam ogień piekielny!
Kogo to był voice line? W ogóle nie rozpoznaję tego głosu.
Eee, Harbora.
Trash jest gotowa!
Oślepienie.
Mam taki kurwa z brodą.
Spike leży na A.
Dobranoc!
Brimstone.
Brim a Brimstone, no w sumie. No, no Brimstone, ja rzadko spotykam w ogóle Brimstone w grze, bo
Blokuję wizję.
Został jeden wróg.
Brimstone to taki raczej... Ej, wszyscy mamy ulta w teamie.
Górę!
Mam twój trop.
Widzę wroga na Koniec.
Hadi, znowu. Ich strach jest jak trop. I to świeży.
Dobra, outlap jeszcze raz. Może tym razem.
Przeładowuję.
Ale wiesz, że... Ale wiesz, że... O... Nie, nieważne. Nie, opór jest przez U otwarte czy zamknięte, bo już w sumie mam dawno.
Zamknięty.
No, tak, tak myślałem.
Wypuszczam osłonę.
Jakby nie, że coś od dwóch tygodni nie mam już w szkole, bo mam tą anginę.
Cienie wędrują.
I się w ogóle nie uczę, nic nie ten.
Umiem ogólnie ortografię i to bardzo dobrze. Tylko tak zlagowała mnie lekko. Nie wiem. Mam, no, naprawdę mam downa chyba. Ej, ale to widać, jak ci laguje. Widać, jakie masz opóźnienie.
Widać w chuj, nawet się nie mogła, nie mogę <laughs> nawet nic.
A masz telefon przy sobie?
Tak.
No to weź sobie telefon yy, i te opcje do góry, wiesz, że tam jak masz na przykład jasność możesz zmieniać.
Blokuję wizję.
Yy, to nam, to poszukaj hotspot.
Został jeden gracz.
To włącz, zobacz, przytrzymaj to i kliknij w, nie wiem, jak się nazywa, to się opcje czy coś.
Został jeden wróg.
Yy, zobacz hasło. Yy, wtedy sobie zmień właśnie w komputerze internet na to, wpisz to hasło, co tam miałaś i wtedy powinno ci działać lepiej. Jakby też może ci...
A właśnie, mordo, a ty dużo widzów masz?
Co?
Pyta się, czy masz dużo widzów.
Dużo widzów na streamie?
Czekaj, sprawdzę, bo nie, w ogóle tego nie sprawdzam.
Jak tych skinka?
Potrzebuję tego. Dziękuję.
Lepiej się ukryj, staruszku.
I jed jedna osoba to ogląda.
No do kurwy mać.
Spike leży na środku.
Uwaga tu.
Ja i ty!
Ja współczuję, prawie go zabiłem.
Mam spajka!
Bo ty nie, nie patrzysz pacami.
Przeładowuję.
Jezu, no ale ten dźwięk po one v
Został jeden wróg.
Co to kurwa jest?
one jest trochę straszny. Taki, nie wiem, jakby byłaś naszą ostatnią nadzieją i zginęłaś. Nie wiem, to tak to, jak przegrasz w one v one, to tak brzmi, jakbyś była ostatnią naszą nadzieją i zginęłaś. Na przykład w jakimś serialu czy coś.
Ostatnia runda przed zamianą.
Pora wydać tę kasiorę.
Ktoś czegoś potrzebuje?
Wiesz, o co mi chodzi? Nie, chyba nie wiesz, to nieważne.
No. Wiem, wiem, rozumiem.
Mam dużo pingu.
Przeładowuję.
Wypuszczam osłonę.
A.
Cienie wędrują.
Mhm.
Wszystko zależy od ciebie, ziomuś!
Ja nie wiem, co ja robię.
Głupcze.
A! Co to jest i ile to zadaje?
Nie.
Chcesz jeszcze raz?
Precz!
Trash jest gotowa!
To jest Warszawa?
Pompa pierdoli mnie zaraz.
Spike leży na B.
Co to kurwa ma być, że pompa bije więcej niż moja R K?
<laughs> Yeah.
To są kurwy jebane mać.
Trash znowu wbija!
Zostało trzydzieści sekund.
Trash ich trafiła!
Do prawej, Feniks do prawej.
Został jeden wróg.
Trafienie!
Mam spajka.
Zostało dziesięć sekund.
O, ale to był one tap.
Brawo, Feniks.
Chcesz więcej? Sorki, słoneczko, już koniec.
Zamiana stron.
Wypatrujcie moich cieni. Ukryją was.
Nie chcę nic mówić, ale Brimstone to zasysa pałę.
No, trzy kile, dwanaście śmierci i jedna asysta. Trochę, trochę średnio.
Ty się skup, żebyś ty miał pozytywne K D A.
Co? Bo ja nie wiem, ja mam jakieś dawno nic nie słyszę.
Mówię, żebyś ty się skupił, żebyś ty skończył z pozytywnym K D A.
No, masz rację w sumie. No, nie widać po tobie, że to piąta gra twoja, Phoenix, tym bardziej, że masz piąty poziom.
Widzę wroga na B.
Y, pierwszy, co ja gadam.
Odpadam.
Przeładowuję. Widzę wroga na B.
Co ja mam takie lagi w ogóle? O Jezu, ile ja mówię.
Wizji w górze!
Przeładowuję.
Może w C S-a coś wiesz.
No, może w C S A. No, ja też tak od y, dwóch tygodni gram. To po C S-ie właśnie mi dobrze idzie.
Został jeden wróg. Spike podłożony.
Sorry, ale babcia dzwoniła.
Nie kłam.
Mam gotowego ulta! Jest dobrze, jest dobrze.
Któreś z nich na pewno nie zabezpieczy pleców.
Grajmy trzy jeden jeden.
To ja pójdę... Nie wiem.
No dalej, ziomeczki. Bierzmy się za to.
Pójdę B.
No, mówię trzy jeden jeden, trzy A, jeden mid, jeden B.
Dobra.
Tutaj.
O, ale kurwa, kierownica, dobra.
Ale że osiemset pingu gameplay mam.
Sorry, stary.
Ej, nie, ale troszkę boli mnie celownik tego Feniksa. Coś mi się wydaje, że właśnie grał w C S A i się zainspirował podstawowym celownikiem z C S A.
Tylko ostrożnie. Błysk!
Jeszcze ścianą!
Został jeden gracz.
Jeszcze ścianą też się możesz leczyć, Feniks, jak chcesz.
Weźcie szybko to skończmy, bo chyba się jakaś impreza szykuje.
Zostało trzydzieści sekund.
Nie, dobra, ja tego live'a kończę. Za dużo pingu mam.
Spike podłożony.